Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu dla singli na wrzesień 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, tło sytuacji i radę do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane bliźnięta, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o uczucia, jeżeli chodzi o emocje, o sprawy sercowe w zbliżającym się miesiącu wrześniu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia jakaś odrębna kwestia, sytuacja mniej lub bardziej związana z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Tutaj karty za bardzo mi się chyba wyrywają. <clears throat> W zbyt dużych ilościach. Bliźnięta, single, uczucia. As kielichów rozpoczyna. Bardzo pozytywnie rozpoczyna się to czytanie. Później mamy siódemkę denarów i dziesiątkę buław. Jest tak, powiedziałbym, gdybym tutaj miał szczerze określić to, co tutaj widzę, taki trochę słodko-gorzki obrazek, ale nie widać tutaj, żeby pojawiały się jakieś konkretne negatywne okoliczności. Karty mogą po prostu mówić o waszej świadomości dotyczącej budowania relacji po prostu. Jeżeli chodzi o tło. Szóstka mieczy, dziesiątka mieczy, ósemka mieczy, No, jeżeli chodzi o te miecze, one są bardzo wprost, powiedziałbym nawet lekko brutalne, ale one ewidentnie tutaj <clears throat> tyczą się waszej przyszłości, tak? Przeszłości, przepraszam. To jest karta, te karty tyczą się bardzo mocno września, natomiast tutaj karty mogą wskazywać po prostu na to, co przebyliście, żeby być w tym momencie, w którym jesteście obecnie, tak? Jakie są przejścia za wami. Przejdźmy sobie do rady. No i też częściowo te karty mogą mówić o tym, jakie macie obecnie podejście do na przykład relacji, do miłości, do uczuć. Zaraz sobie jeszcze sprawdzimy, jaka karta rada się tutaj nam, moje kochane bliźnięta, pojawi. Jaka rada dla bliźniąt? I mamy tutaj, moi kochani, kartę wisielca. No to też jest, moi kochani, pewne wskazanie. <clears throat> Rozpoczynamy sobie od początku, od lewej strony, od asa kielichów, od siódemki pentakli i od karty dziesiątki buław. Tak jak wcześniej już powiedziałem na początku, taki troszeczkę słodko-gorzki obrazek. Dlaczego? Dlatego, że as kielichów tutaj się pojawia i ta energia po pierwsze może mówić o zauroczeniu, o kimś nowym pojawiającym się w waszym życiu w tym wrześniu, tak? O nowej, potencjalnie nowej miłości, o nowym uczuciu, o nowej osobie, która tutaj, ja bym powiedział tak, będziecie podchodzić raczej do tej osoby bardzo pozytywnie, raczej obawiam się, że wy macie pewne wątpliwości wynikające ze swojej przeszłości, tak, i pewnej świadomości. Natomiast as kielichów, nie ukrywajmy, także bardzo często jest to karta miłości własnej, tak. Też karty mogą mówić o tym, że jednocześnie jesteście otwarci, nastawieni na to, żeby kogoś do swojego życia wpuścić, ale macie takie, a nie inne swoje doświadczenia, które mogą wskazywać na to, że nie chcecie w tym samym czasie gubić miłości i szacunku do samego siebie. Tak jakbyście chcieli w pewien sposób wyważyć, ile i co możecie zrobić dla kogoś, po to, żeby nie zapominać o tej miłości własnej. Natomiast obok siódemka denarów jest to karta kontynuacji pracy nad czymś i też bardzo często świadomości tego, że nic się nie wydarzy, nie stworzy samo, tak? W kontekście budowania relacji wy możecie po prostu sobie bardzo mocno uświadamiać, że zaczynając nową znajomość, potencjalnie nową relację, będzie to od was wymagało bardzo dużo zaangażowania, czasu, skupienia się na kimś. Karty mogą pokazywać też, tym bardziej, że jest ostatnia energia jako dziesiątka buław, że tak jakby zauroczenie to jest dopiero początek pewnej drogi i karty mogą po prostu mówić o tym, że możecie bać się troszeczkę, że coś może być ponad wasze siły, że że w dziesiątce buław będziecie musieli znowu wiele z siebie dać, tak, że pewien proces zaczyna się od początku i no ten proces będzie po prostu wymagał pracy także i od was, tak, no bo nie ukrywajmy, tworzenie relacji to nie jest tylko, wiecie, ktoś nam się podoba, coś, pojawiają się uczucia, coś sobie obiecujemy i wszystko idzie pięknie, tak? To też jest bardzo często potrzeba pewnej elastyczności, przepracowania różnych swoich traum, problemów, dania komuś też pewnej dozy zaufania i z drugiej strony, tak, to bardzo często po prostu, jeżeli są uczucia, to to jest fajna baza, fajna podstawa, natomiast to jest dopiero jakby pierwszy krok ku temu, żeby coś fajnego stworzyć. I wy po prostu w tych kartach, ja wam powiem tak, wy możecie po prostu mieć tego świadomość. Z jednej strony widać w was chęci, z drugiej natomiast świadomość tego, że samo nic się nie wydarzy, że relacja sama się nie stworzy. No i też karty mogą po prostu patrzeć na tło, patrząc na tło, mówić o tym, że obawiacie się, macie swoje złe doświadczenia. Zresztą zaraz sobie będziemy tutaj krok po kroku tłumaczyć, co pokazuje tło. Karty też mogą wskazywać na to, że niedawno dopiero uporaliście się z pewnymi uczuciami, emocjami, z pewnym rozstaniem. Też nie ukrywajmy, bliźnięta to jest taki znak dosyć, nazwijmy to stadny, tak, lubiący towarzystwo. Też potrzebujący, może nie aż tak, że bliźnięta zgadzają się na wszystko dla obecności drugiej osoby, ale są skłonne dać z siebie wiele po to, żeby być z kimś i żeby ta druga osoba była też z nimi szczęśliwa. I karty tutaj mogą po prostu wskazywać na to, że wy <clears throat> w ostatnim czasie po prostu dopiero tak jakby układaliście sobie w głowie pewne rzeczy sobie analizowaliście i dochodziliście do pewnych wniosków. Zyskaliście też szóstka mieczy, bo ona kończy jakby tą część tego czytania. Szóstka mieczy tutaj też może wskazywać na to, że ostatnio dopiero zyskaliście jakby pewien spokój w swoim życiu i wy lubicie ten spokój. I też macie taką świadomość, że <clears throat> chcielibyście, żeby ktoś w waszym życiu też nie był waszą podstawą, bo wy chcecie przede wszystkim budować na sobie. Macie świadomość, że to jest najzdrowsze podejście. Ale też karty tutaj mogą pokazywać, że wy bardzo cenicie ten spokój, który zyskaliście w ostatnim czasie i chcielibyście, żeby ktoś oczywiście tutaj był pewną częścią dodaną do waszego życia, która da wam coś pozytywnego, ale tak jakbyście się może bali utraty pewnego spokoju, pewnej ciszy, tak? Tak jakbyście bali się też może utraty pewnej własnej przestrzeni. No i tak jak mówię, przede wszystkim pewnej powtórki z rozrywki. Zacznijmy sobie, moi kochani, od ósemki mieczy. Ósemka mieczy, moi kochani, to jest karta klatki własnych myśli i mówi o dwóch rzeczach. O tym, że albo przez długi czas pewnych rzeczy nie widzieliście w poprzedniej relacji, albo nie chcieliście widzieć, nie dopuszczaliście do siebie pewnej prawdy. Tak? Też karty mogą pokazywać, że widzieliście pewne czerwone flagi, których albo nie chcieliście widzieć, uciszaliście pewne głosy w sobie mówiące o tym, że coś jest nie tak, albo ignorowaliście. Natomiast obok mamy dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy jest to karta Zranienia, takiego przytłoczenia już pewnymi wydarzeniami, niefajnymi słowami, niefajnymi wydarzeniami, niefajnymi emocjami. I karty tutaj mogą pokazywać, że w momencie, w którym nie mieliście już innego wyjścia, najprawdopodobniej dopiero wtedy zrezygnowaliście z tamtej relacji i odzyskaliście pewien spokój. Karty też mogą wskazywać na to, że wy doceniacie obecnie pewien spokój. Boicie się tak jakby też może po pierwsze powtórki z rozrywki, a po drugie pewnego chaosu, tak? Tego, że może zbyt mocno znowu się w coś zaangażujecie, zbyt dużo z siebie dacie, to nie zostanie docenione. No i ciężko wam będzie znowu przejść przez to, co macie już za sobą. Tak jakby też ja wielokrotnie już o tym mówiłem, że wy bliźnięta i koziorożce to są chyba najbardziej zestresowane znaki zodiaku ze wszystkich, tak? Znaki, które z jednej strony bardzo dużo myślą, z drugiej bardzo dużo analizują, też bardzo dużo wyciągają ze swoich wcześniejszych doświadczeń. To może je uchronić przed pewnymi powtórkami z rozrywki, w cudzysłowie oczywiście z rozrywki, bo to nie jest żadnego rodzaju rozrywka. Natomiast tutaj w tej całej sytuacji tak jakbyście byli, powiedziałbym, trochę w pół drogi, tak? Z jednej strony chęć otwarcia się na drugą osobę, z drugiej natomiast chęć pewnego spokoju w swoim życiu. I tu może być pewne rozchwianie takie wasze wewnętrzne. Zresztą bliźnięta bardzo często też tak starają się myśleć dwutorowo, tak? Może z jednej strony, co będzie, jak zostanę sam, sama ze sobą, jeszcze troszeczkę sobie czasu poświęcę, skupię się na sobie, skupię się na własnym rozwoju, a co jeżeli otworzy się na drugą osobę? Tutaj też pytanie bardzo mocno się rodzi, patrząc na te karty, czy wy uznacie, że to jest dobry moment, czy wy jesteście po prostu gotowi, bo to, że wy tutaj chcecie, że ktoś wam się tutaj może spodobać, to jest jedno. Ale to, czy pewne rzeczy już sobie z przeszłości jakby przepracowaliście i jesteście w pełni gotowi na to, żeby się na drugą osobę otworzyć, to może być totalnie inna kwestia, tak. Także tak jak tutaj powiedziałem wcześniej, jeżeli chodzi o ten miesiąc, karty pokazują, ktoś nowy w waszym życiu się może pojawić, natomiast możecie też od razu zdać sobie sprawę z tego, mieć świadomość tego, i ile tutaj trzeba będzie znowu poświęcić, dlatego, że to jest jakby początek pewnej pracy nad czymś. I dziesiątka buław w tej całej sytuacji może pokazywać to może troszeczkę świadomość tego, że bardzo mocno to może wymagać od was zaangażowania czasu pracy, może troszeczkę, ja bym powiedział, studzić wasz zapał. Pytanie, co tutaj koniec końców zwycięży, tak? Chęć poznania tej drugiej osoby, otwarcie się na nią, czy też w tym momencie skupienie się na sobie i taka troszeczkę powiedziałbym, że może niechęć do budowania czegoś w tym momencie.
Natomiast ten miesiąc nie pokazuje się tutaj jako zły. Raczej tak jakby karty pokazywały po prostu, że jeszcze pewne trudności, pewne pokłosie, nazwijmy to tak, wcześniejszych doświadczeń, ono jakby położyło na was pewne piętno, z którym trudno wam się troszeczkę tutaj chyba uporać, tak? Skoro te miecze w tle tutaj się cały czas pokazują. I tutaj mogą wskazywać na to, że w poprzedniej relacji dużo z siebie dawaliście, długo przy kimś trwaliście i w tym momencie też karty mogą pokazywać, że zrezygnowaliście dopiero w momencie, w którym jakbyście nie mieli wyjścia, tak? Jakbyście musieli dopiero, jakbyście w pewnym momencie już nie mieli innego wyjścia niż dopuścić do siebie pewne rzeczy, które się po prostu już wydarzyły, tak? Czy też jeżeli chodzi o czyjeś niefajne działania, czy jeżeli chodzi o złą atmosferę pomiędzy wami, problemy komunikacyjne, pewnego rodzaju rozpad, tak? Tej relacji faktyczny. I dopiero wtedy jeszcze jedna rzecz, o której karty mogą pokazywać, którą mogą pokazywać w tle. Karty też mogą wskazywać na to, że w tym miesiącu możecie chcieć gdzieś wyruszyć sami, albo też jakaś wyprawa, jakaś wycieczka dała wam bardzo mocno do myślenia, jeżeli chodzi o przeszłość i poukładanie sobie w głowie, albo wyprawa na przykład do jakiejś przyjaciółki, do innej osoby wam życzliwej po prostu. Też karty mogą wskazywać na to, że ktoś tutaj pomaga lub pomagał wam sobie pewne rzeczy w głowie poukładać. Natomiast jeżeli chodzi o wrzesień, widać, że pojawia się tutaj w cudzysłowie pokusa rozpoczęcia od nowa z kimś, bo tutaj ewidentnie widać, że jest szansa, możliwość ku temu, żeby nowa osoba się pojawiła. Natomiast tu może być też, tak jak mówię, pewnego rodzaju zastanawianie się, czy to jest dobry moment i też karty mogą mówić o tym, że po prostu sobie układacie w głowie, czy to nie jest jeszcze czas, który warto by było poświęcić dla samego siebie, dla siebie samej, tak. Bo tak jak mówię, as kielichów z jednej strony może mówić o nowym zauroczeniu, z drugiej też może wskazywać miłość własną, a mam wrażenie, że wy w tym miesiącu też próbujecie pewne rzeczy po prostu wyważyć, tak, poukładać sobie jeszcze w głowie. Tak jakby to, że pojawia się tutaj nowa osoba, nowa możliwość, tak, nowe uczucie. Ja bym powiedział uczucie to tak dużo powiedziane, bo uczucie i pewne zobowiązania dopiero pojawiają się w dwójce kielichów, która mówi o tym, że pojawiają się wyznania, pojawiają się deklaracje, coś sobie obiecujemy, myślimy w kontekście przyszłości, a z kielichów bardzo często to jest po prostu to, jakiś flirt, ktoś mi się tutaj spodoba, jest pewne zauroczenie, jest miło, na razie niezobowiązująco, dopiero potem będziemy patrzeć, co z tym dalej robić, tak? Jak się będziemy tutaj dogrywać i tutaj też może być karta, ta karta może wskazywać na to, że wy też możecie bardzo mocno tą drugą osobę analizować pod kątem pewnej kompatybilności pomiędzy wami. Wiem, że to tak brzmi bardziej, wiecie, I jakby tutaj chodziło o elektronikę, tak, kompatybilność między urządzeniami. Natomiast karty tutaj po prostu mogą wskazywać na to, że też możecie bardzo mocno analizować, czy ta osoba jest dla was dobra, czy wy się tutaj no, dobrze po prostu zgrywacie, tak? Czy macie pewne punkty wspólne, które dla was są istotne. I tutaj też może być pewien z waszej perspektywy pewien dylemat, tak? Bo możecie zauważyć, że budowanie z tą osobą, która wam się tutaj podoba, czegoś konkretnego, mogłoby być po prostu dla was wyzwaniem, jeżeli chodzi o pracę nad tym. Jeżeli chodzi natomiast o kartę radę, mamy tutaj kartę wisielca. A karta wisielca jest to karta, ja bym to nazwał pewnego wstrzymania. Jest to karta, też powiedziałbym, pewnego bezruchu, braku działania, pewnego skupienia się przede wszystkim, bo bardzo często wisielec też mówi o tym, że skupiam się na sobie, na swoim wnętrzu, w sobie szukam odpowiedzi. I karty tutaj mogłyby wskazywać na to, że wy pewne odpowiedzi znacie, ale musicie do nich dojść, ale karty też mogłyby wskazywać na to, żeby <clears throat> jeżeli pojawia się nowa osoba, wy nie macie pewnych pewności, układacie sobie w głowie, niczego nie przyspieszać. Pilnujcie pewnego tempa, żebyście dla kogoś, po to, żeby ktoś może nie stracił pewnego też zainteresowania, nie próbowali przyspieszać czegoś, na czym komuś może tutaj zależeć. Tylko dlatego, żeby zyskać, nie wiem, czyjąś aprobatę, róbcie wszystko w takim tempie, w jakim czujecie, że dla was jest komfortowo. Bo karta wisielca tutaj mówi nic na siłę, na spokojnie. Takie tempo, jak ty czujesz. Jeżeli komuś zależy, jeżeli ta osoba widzi w tobie potencjał, to da tobie czas na to, żeby sobie pewne wątpliwości w głowie poukładać. Żeby dojść do pewnych odpowiedzi. Jak ktoś chce szybko, ma konkretne cele, tak, nie wiem, zależy tej osobie na coś, na czymś, ale niekoniecznie po prostu na trwałej relacji, to będzie próbowała pewne rzeczy przyspieszać, tak, bo tutaj może mieć świadomość, że jeżeli nie widzi tutaj szczególnego potencjału w drugiej osobie, to będzie miała świadomość, będzie miała myślenie na zasadzie, jak nie u tej osoby, to dostanę to samo u kogoś innego, tak, to już też będzie świadczyło o tym, czy komuś zależy. Mam wrażenie też, że miłość jest cierpliwa. Jeżeli ktoś ma być z nami, ma być dla nas, to będzie czekał i będzie też oczywiście warto pewne rzeczy komunikować, żeby tutaj ktoś wiedział, na czym stoi, tak, żeby to nie wyglądało jako brak zainteresowania, tylko po prostu powiedzieć o tym, potrzebuję więcej czasu, potrzebuję sobie pewne rzeczy poukładać, tak, potrzebuję z pewnymi tematami się uporać, pewne rzeczy przemyśleć, poznawajmy się na spokojnie. Jeżeli druga osoba będzie nastawiona na długoterminową relację, to najprawdopodobniej po prostu będzie widziała potencjał, to będzie też na pewne tematy czekać. Natomiast tak jak mówię, karta rada tutaj wskazuje, odpowiedzi są w tobie, musisz do nich dojść, ale nie rób niczego, czego nie czujesz. Nie rób niczego na siłę, nie przyspieszaj niczego.
Co uważasz, że po prostu nie jest dla ciebie dobre. Jeśli chodzi, tak jak mówię, o całość tego czytania, już tak podsumowując, karty tutaj pokazują nową osobę, nowe uczucie, ale też świadomość tego, że będzie tutaj potrzeba pracy nad tym, żeby to się mogło rozwijać. Karty tutaj mogą też zwracać uwagę na to, że jest pewien dylemat was, czy wy jesteście na to gotowi, tym bardziej, że w tle tutaj jeszcze pojawiają się jakieś energie związane z przeszłością, nie raczej wracającej przeszłości, tak, czyli powrotu jakiegoś byłego i tak dalej. Raczej to są pewne jeszcze wasze przemyślenia z tym związane, pewne wątpliwości, pewne doświadczenia, które po prostu zostawiły na was swoje piętno. Jeżeli chodzi natomiast o radę, karta wisielca, tak jak wcześniej już powiedziałem, mówi na spokojnie, swoim tempem, też znajdując pewne odpowiedzi w samym sobie. Moje kochane bliźnięta, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.